Dobra, to ja biegnę do Berezino. Ile macie do Berezino?
Trzy i pół?
E, to ja mam mniej. Trzy kilosy tylko.
No tak, no bo to jesteś bliżej Berezina.
Lol.
Wiesz co, Moskitku, ja na moment będę się musiał wylogować. Nie czekaj na mnie, tylko idź do tego Berezino, ja się potem z wami znajdę.
Spoko. Spoko, luzik.
Idzie zainstalować cheaty.
<laughs> Kolejne, nowe. Już słyszałem opinię o Naxelu.
Co, Naxel nie cheatuje.
O dobrze.
Nikt tutaj nie cheatuje.
Szczególnie nie ty, nie?
Ja tylko buguję.
<laughs>
W życiu nie cheatowałem niczego w DayZ.
Kurwa, za przeproszeniem, a na mnie narzeka na McJeba.
E, nie, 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 słuchaj, jakbyś znalazł buga, który pozwala ci, nie wiem, wykorzystać dwa razy więcej paliwa niż możesz, to nie ma sprawy, bo to jest bug w wersji alfa.
Ale to jest, to jest, to jest...
Ale ty sobie mody instalujesz.
Wiesz co?
To co, tak samo jak słuchaj.
Twoje, twoje, twój system moralny jest skrzywiony, naprawdę.
Ej, słuchaj, to równie dobrze ja mogę sobie zainstalować cheaty, że mi pokazują wszystkich graczy. No bo to ułatwia grę.
Wiesz...
Przyznaj się, że nie umiesz grać i tyle. Zresztą chuj, przyznałeś się już wczoraj.
A idź ty w pizdu.
Będę potrzebował trochę więcej ammo do A K.
A ja mam do A K siedemdziesiąt cztery. Sporo.
Znaczy my mamy tą samą amunicję tylko. Ja mam, to jest, ja mam snajperkę.
No ja mam... Czekaj, ja mam... Powiem ci, jaką ja mam. Eee, trzydzieści round A K. To potrzebujesz?
Tak, tak, ale na razie trzymaj, bo mam jeszcze kilka magazynków, spoko.
Ja chyba sześć chyba magazynków, więc...
A ja mam setery jeszcze. Zresztą nie mam miejsca już.
Dobra, trzy kilometry, trzysta.
Ale wiesz co, słaba snajperka, bo ma zasięg jakieś tysiąc pięćset metrów, no w porywach do tysiąca ośmiuset.
No mój A K ma może, z, nie wiem, mniej. <laughs>
Znaczy ty, ty masz tego A K zwykłego czy z zeroingiem?
siedemdziesiąt cztery, nie wiem.
Page down, page up. Zmienia ci się coś?
Eee, to nie?
Aha, to nie masz zeroingu.
No trudno. Trudno, trudno, trudno.
Mhm, sobór.
Gra dzisiaj, nie wiem, gorzej działa niż, niż w nocy, lol. Może taki serwer w sumie to też jest możliwe.
No klimatu nie ma, już się nie boisz.
<laughs> Chyba nie, wiesz co, możliwe, że to jest serwer, że tak mi trochę gorzej działa gra. W sumie też jest to możliwe, nie?
Pewnie, że tak, ale nie, serwer działa dobrze.
No to... nie wiem. Wiesz, no jeszcze, jeszcze mam streamuję, to jeszcze dodatkowe obciążenie kompa, nie?
Cierp. Wiem, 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 tylko słuchaj, masz według mnie dosyć paskudną <laughs> rozdzielczość do DayZ. Za bardzo w panoramę poszedłeś.
No a jak mam streamować inaczej?
Ale to razi trochę. Albo zmniejsz, zmniejsz sobie U I chociaż.
Ale chodzi ci w sensie... Znaczy co, w sensie za, za co?
Wiesz co, to było mocno widać na nowo, to miałeś praktycznie elipsa.
Tak, bo wiesz co, bo... Bo trochę inne ustawienia były. Dlatego tak naprawdę.
Dwa kilosy do Berezinowy.
Eee, dwa siedemset.
Pięć.
Skąd ty biegniesz? Z brzegu?
Z elektro.
Dobra, to zmniejszyłem te ustawienia rozdzielczości, te śmieszne w trybie okienkowym, trochę lepiej działa.
Mm, mówiłem.
Może trochę gorzej wygląda, ale lepiej działa. <laughs> Więc nie jest źle.
Ile jest osób? No, trzeba trochę uważać.
A na razie na szczęście mam pusto, co mnie bardzo cieszy. Nic się złego nie dzieje. Po, kurde, ale ten wczoraj lód był kozacki, co? Pasiasty.
Mhm.
<laughs> Szkoda tylko, że nie mieliśmy miejsca na niego.
Psy, ja wziąłem z osiem granatów, to mi wystarczy.
No, no ja mam w sumie mniejszy plecak, no to też.
No co, ty masz Czecha pewnie?
No chyba ta, nie wiem w sumie.
No Jezu, trzeba ci Alispaka chociaż znaleźć.
No dobrze by było. Nie wiem.
Znaczy nie mówię o Kojocie, ale chociaż Alispak.
Bo nie, naprawdę nie pamiętam jaki mam plecak, bo nie pamiętam.
Co do czatu, ja używam granatów. Fajnie gracze wtedy wybuchają.
<laughs> O, zobaczę.
Słuchaj, jak wrzucisz dwa granaty do jednego hangaru, to z gracza nic nie zostaje.
E, tak pasiasto nawiasem mówiąc, mówiłem ci, że nie jestem chory jednak. Już.
Nie?
Nie, nie, na szczęście chyba to ognisko pomogło.
No bo wczoraj już chyba mniej kasłałeś, to może to pomogło.
No, pomogło, pomogło. Już nie, nie traciłem zdrowia.
No ale na drugi raz to trzymaj przy sobie chociaż hitpaka jednego, bo to rozgrzewa natychmiastowo.
No, no, czaję, czaję.
A patrzyłeś, czy ci krew dalej spada?
Tak, nie spada, nie spada.
A, to jesteś zdrowy.
No, może teraz biegnę po polu i mam jeszcze dwa dwa kilometra.
tysiąc czterysta.
No to będziesz tam z minutowym wyprzedzeniem.
Mhm, będę na was wyglądał.
Jakieś autko by się przydało, nie chcę nic mówić.
Hmm, może być ciężko, ale się zobaczy. Kto tam z nami jeszcze został na tesie?
Moskit woda się kończy.
No wiem, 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 zaraz się napiję. Mam, mam manierkę, luzik.
Mm, może ktoś zobaczyć, czy coś się respi w Berezinie?
Berezinie.
Kasia, idź na klan. Tam masz dwa kłady.
Ale gdzie?
Na klan. Zachód od Berezina.
Na Kelmie?
Klan.
No to Jezu, stary, przecież to jest drugi koniec Berezina. Później tam pobiegnę, spoko. A to jeszcze trochę obczają lasy.
Tam można poskakać po serwerach, bo tam w często są kłady.
Często namioty.
Trzy namioty to... No.
No to samotna wędrówka w poszukiwaniu przyjaciół.
Moskit, nie miga ci czasem picie i jedzenie?
Jeszcze nie. Jeszcze picie jest tylko czerwone.
Aha, bo tam czat bardzo się bulwersuje.
Jeszcze tylko jest czerwone, ale zaraz będę musiał się napić. Chyba już mogę się napić w sumie. Jedzenie jadłem, więc to jest luzik. Zresztą mam teraz trzy mięska, które muszę ugotować. Z tego o to się martwić zbytnio nie muszę.
Spotkajmy się na głównej drodze, co wchodzi do Berezina. Tam jest taka szopa. Duża.
Kurczę, teraz sprawdzę, jak wygląda mój poziom F P S-ów. No jako tako trzyma się w okolicach trzydziestu, czasami dwudziestu pięciu, ale sam czasami tak dziwnie zwalnia gra. Mimo że F P S jakoś strasznie zwalniają. Ciekawe. Jednak ta gra nadal ewidentnie ma jakieś ze mną problemy, ale już nie działa aż tak tragicznie. Ja zaraz spróbuję wy-, wyjść z gry i wejść, może niektóre ustawienia graficzne się nie zapisały.
Nie, co się miało zresetować, to się zresetuje nawet w trakcie gry.
Aha.
Co najwyżej można poszukać później serwera, który mniej laguje.
Aha. No to dobra. Hmm. Dobra. Kilometr przecinek siedem. Nic tu nie biegnie.
Słuchaj, masz tą główną drogę wchodzącą do Berezina. Pierwszy budynek po prawej, to będzie taka szopa.
Czekaj, muszę rozkminić najpierw, gdzie ja jestem. sto dwa na sześćdziesiąt dziewięć.
Słuchaj, masz się kierować na sto szesnaście sześćdziesiąt dwa.
Czekaj, ja jestem tutaj. Jestem koło polany. I gdzie mam się kierować?
sto szesnaście sześćdziesiąt dwa.
sto szesnaście, sześćdziesiąt dwa. Jest tam jakaś taka góra, taki jakiś zagajnik coś jest, nie? Albo górka to jest, no nie wiem.
No, powiedzmy.
Coś, coś to takie trójkąciki dwa. <laughs>
Tak, to jest, to są skałki.
No, no to tam pędzimy.
Okej.
Ale noc wczoraj ładnie wyglądała. Nie, może tylko tak później działa, bo w nocy może mniej komp potrzebuje działać. <laughs> Mniej potrzebuje wyświetlić.
Jak żeś nic nie widział, to nie miał co renderować.
O, więc właśnie.
Drzewa ci
To ja mogę tylko w nocy streamować. <laughs> Na to wychodzi. Dobra, teraz trzeba uważać, żeby nikogo nie trafić, ani żadnego zombiaka nie spotkać. Koło jakiejś mini szopki przechodzę.
Ja do tych skałek mam już siedemset metrów.
Ja mam kilometr.
Ale ty jesteś zaraz za mną. To zacznę cię zaraz wyglądać.
Kilometr dwieście, no. <laughs> Trochę skomałem.
O. pięćset metrów, no powinienem cię już widzieć.
Ja teraz nad polaną przebiegam. Oj, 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 oj. Co w tym Berezinie zrobimy?
Na pewno najazd na szpital.
No w sumie. Może jakiś plecaczek się znajdzie też. W jakimś markeciku. Ta, Fineasz fajnie to podsumował DayZ. Znowu film drogi. W tej grze więcej się nie dzieje niż odwrotnie. <laughs> No Boże, no tej grze niestety trzeba trochę poświęcić czasu i cierpliwości. No nie da, no nie da rydy, no inaczej.
Ma ktoś te włosa?
Ja mam.
To masz.
Mam T W S A i
dziewięćset metrów.
A K sto siedem G L P S O.
Jakie kordy mówiliście? Pasiasty, jakie kordy?
Ym, poczekaj, ja ci podam, na których ja jestem. To jest sto jedenaście sześćdziesiąt cztery. Tu będę wyglądał za moskitem.
Jak może mogę przesunąć e, G P S-a z, z głównego ekranu?
sto jeden sześćdziesiąt cztery W na górze.
Czy nie da rady?
Poczekaj, zapytaj się jeszcze raz.
Kontrolem.
E, mam G P S-a na głównym ekranie, nie? Jak go przesunąć?
Nie da się.
Nie.
Albo włączasz, albo włączasz. Masz za do dupy rozdzielczość po prostu.
No możliwe. A normalnie ten noktowizor powinien być taki bardziej okrągły?
Noktowizor jest okrągły.
No to mój jest taki jeszcze trochę eliptyczny. Mniej niż ostatnio, ale nadal.
Ile masz moskitów?
E, sześćset osiemdziesiąt.
Do tych skałek się kierujesz, tak?
Ta. Moskit, oddaj salwę dla Ewy. Wow, na drzewie się zablokowałem. Jestem kochający drzewa inaczej.
Pod, a propos tych cheatów, co, o których wspominałem, to nie gram farmę właśnie ze względu na nie, bo w tej chwili bypassy, które wszyscy robili, żeby omijać BattlEye'a, to w ogóle można zrobić cheat, który nawet, nawet go nie omija, tylko po prostu współgra z BattlEye'em. I to jest wielka tragedia, bo zwykle z tym bypassem można było co sobie zrobić, no zespałnić jakiś tam fragment ekwipunku, czy gdzieś się teleportować, czy coś takiego, nie? Ja widziałem cheat, który pozwala ci być widzialnym i dalej, i tak dalej. No, także póki tego nie naprawiał, to, to większego sensu chyba nie ma.
Kurde, no ta gra jest taka fajna, tak ją cheatują. Ja pierdolę.
No mówię, nawet, nawet cheaterstwo powinno, <laughs> nawet cheaterstwo powinno mieć swoje granice.
Zamienił cię ktoś kiedyś w kozę?
No zamienianie ludzi w owce jest fajne, ale, ale bez przesady.
Tak akurat mi się przypomniał ten filmik, gdzie ludzie latali helikopterem i znaleźli jakiegoś rutego, ocalałego, nie, gościa. Podwieźli go na tą wyspę, wrzucili.
No, da się stamtąd wrócić. Normalnie płyniesz. Pół godziny, ale przepłyniesz.
No właśnie.
Moskit wie, że cię strasznie widać. Stój.
E, kur... To...
No.
<laughs>
Widzisz mnie?
Ta!
Strzeliłeś?
Tak.
Strzał ostrzegawczy, pasiasty.
Mnie kusiło, mnie też kusiło, ale wiesz, ja, ja boję się, że ja trafię, bo ja mam takiego farta, że ja nie, będę celował obok i go trafię.
Dobra, ale teraz cicho. Czekaj, Moskit, tylko broń zmienię.
Och.
A to
Dobra, to czekaj, ogarnę tylko mapkę.
reżyserował, że...
<clears throat> To daj namiary.
No, dobra, w sumie może... Co musimy iść przez miasto, no bo co? Aha, widzisz kogoś na Gaila, to strzelaj.
No, można...
Z Gailą też strzelaj.
Słucha. Powtórz, powtórz?
Strzelaj, bo wszystko się rusza. Jeżeli chodzi o graczy.
Aha. Aha, o graczy, dobra.
Znaczy, no wiecie, no ja zaraz do was dobiegnę, to będę was osłaniał z daleka.
To uprzeć, nie?
A czym... Moskit, kłócaj, kłócaj.
Nie.
A czym będziesz słaniał A S ką?
Ja, ja was przed... No z A S K, nie z A S K, Boże, z telewizją.
Dobra, ty może prowadź, co?
No, A S K.
No to jest A S K.
Ty prowadź, pasiasty. Paśku.
Chociaż i tak cały choruje na to, żeby dostać gili i S W D K.
Wiesz co? S W D Camo jest według mnie jedną z lepszych snajperek w tej grze. Jak się nauczysz tego używać, to jest imba.
Znaczy ma, ma dużo fajniejszy celownik, to na pewno.
Dużo wygodniejsze, z tego strzelałem jakiś tydzień.
Bo Mildo musisz zapamiętać, a to możesz sobie po prostu obliczyć.
To się oblicza fajnie. To jest właśnie wygodne.
Fineasz napisał, strzał ostrzegawczy w głowę. <laughs> Nie, to jest, to jest sposób wązia.
No Wąziu dostał ode mnie magazynek ostrzegawczy.
Oj, zombie.
Klatę.
Rozumiem, że omijamy.
Olej, olej. Ta, nie ma co się z nimi bawić.
Strasznie mi go potem szkoda, ale to z drugiej strony było bardzo śmieszne, bo biegł przez pole, pięćdziesiąt osób go szukało, żeby go zabić.
Biegnie na ciebie. Za tobą... Aha, zgubił cię, dobra.
Mhm. Dobra, pytanie Moskit. Robimy po cichu, czy robimy rozpierdol?
No nie wiem, kurde, myślę. Za nami jest sporo zombiaków.
Słuchaj, baw się po cichu, ja dobiegnę i wystrzelę z A S-ki.
Poczekaj, rzucę granatem.
Tylko żeby ci się zombiaki nie pomyliły z nami.
Rzuć granatem, no.
Ja się odsunę.
Uwaga.
Hangar. No te granaty w ogóle są trochę zbugowane, jeśli chodzi o przeciąganie zombie.
No ładnie.
Mhm.
Zdarzyło mi na tym północnym lotnisku zrzucić granat na, na środku płyty i żaden zombie nie podszedł.
Chyba zombie na mnie biegnie.
No to uciekaj.
Albo na ciebie. Tyry-dy-dy-dy-dy-dy-dy-dy.
O, a mijaliście sajta po drodze, jak biegliście?
Nie.
Nie.
A, widzicie.
Dobra, ty gdzie jesteś? Pasiasty, bo cię zgubiłem z zasięgu widzenia.
Przy drzewie. Przy drzewie.
Którym?
Tym, do którego dobiegł ząb.
<laughs> Aha, dobra, no tak, widzę, widzę. No.
E, w miarę cicha jest ta A K, powiem ci.
Moskit gra z mordercą Joli.
Nie, nie zamordowałem Joli.
Aha, tym mordercą. <laughs> No lepsze, żeby potem były w ogóle teorie, że tam byłem i że, że ja tam w ogóle byłem i że byłoby widać na moim materiale. A niestety mnie wtedy już nie było.
Filmik się nazywa Narodziny i polecam minuta pięćdziesiąt cztery. Tak działa team.
Wiesz co ci powiem, że ta snajperka na amunicję A K ona jest dosyć cicha.
No tak strasznie nie słychać, nie?
To nie chodzi o słuchać, nie słuchać, tylko jak poluje zombiaki.
A no tak, ale no nie zwabia tych, nie? Ja wiem, ja wiem.
Gówno, jak zwykle.
Tam na górę można wejść, nie?
Tak, ale to jest industria. Koło znajdziesz najwyżej albo silnik. Ja szukam też dla siebie narzędzi.
Aha. Czekaj, bo cię zg- A tu jesteś, dobra.
Pozbywamy się?
Ty, to jest ciche. Me gusta.
<laughs> Me gusta langusta. E, ktoś pisze, że Chewbacca biegnie, Chewbacca biegnie przed moskitem, ale ja też jestem Chewbacca. <laughs> Już wie o to chodzi.
Przerwa na jedzenie.
Ciekawe, co takiego fajnego w Crashsite będzie.
Pewnie fal.
No i pasuje iść do szpitala.
Tak, jak znam życie, to nie ten bandaże.
Moskit biegnie, coś uważaj.
Gdzie, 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 gdzie?
Już nie biegnie.
No, nie byłem pewien skąd. Bo tu nie ma co. A tutaj jak? Spokój na razie.
Mhm, ale zaraz po mnie się zleci. Masz jakieś żarcie więcej picia?
E, nie, nic.
No to pójdziemy jeszcze skopać dla ciebie.
A żarcie mam, czekaj, żarcie mam e, mięsko, tylko trzeba ugotować. Przed nami zombiak.
F N W A N P W S cztery to dobre?
No widzę. Zależy co masz.
M cztery z granatnikiem.
No to jest złe.
M cztery A I M.
Kurde,
Boże, M czternaście. No to jakaś snajpka jest taka w miarę.
No to zobacz ją sobie. Moskit zgubię się.
jestem, jestem za tobą, spoko.
Skacze się V.
Tak, tak.
Wiecie, ja nie mogę mieć dwóch snajperek, w związku z tym to nie ma sensu.
Ja mam dwie snajperki.
Masz dwie snajperki?
Burżuj.
E, T W S K i T A K. Przy czym T A K ma taką moc, że robi z norma- za normalny karabin też.
Ale siebie burżuj pasiasty.
Nie, ale do tego mam więcej amunicji, nie ma sensu.
No ja mam dobre właśnie, bo do tego co ja mam wystarczy zwykła amunicja A K, a tego jest od cholery w namiotach.
Kurde, ale mi normalnie gra laguje teraz przy tym mieście. Masakra.
Dobra, teraz trzeba rozwalić szybę. O Jezu, to się nie przejdzie.
Ja mam chyba siekierę.
A, nie, nie baw się siekierą.
Noxa, gdzie jesteś dokładnie?
Baw ci wywali normalną broń. O, tu coś leży, tu coś leży i... A, może być.
E, zombie!
Siekierkę sobie wezmę.
Dobra.
Wiesz co, to musisz się z tego pytać, gdzie oni są, dlatego że ja jestem w innym miejscu zupełnie.
Czekaj, czekaj, próbuję siekierę zabrać.
Siostry, gdzie jesteście?
Eee, Berezino, szpital. Dobra, chodź Moskit.
Hmm, już tu raczej nic nie ma.
A ty, Badyl, gdzie się tam toczysz?
Moskit, wejdź do szpitala.
tysiąc trzysta do Brezina.
Już, już idę.
Trzy magazynki Fenfala. Chce ktoś, bo mam miejsce.
Idę do...
Dobra, nikt się, nikt się nie zgłasza, nie ma problemu.
Ale o co chodzi?
Nie, bo trzy magazynki do F N Fala znalazłem przy tym crash site.
A.
Ja się zastanawiałem, czy to podnosić.
Weź co ci jest potrzebne i szukaj antybiotyków.
O, bandaż, morfinę nie potrzeba. I tak mam jedną.
Morfina ci zawsze jest potrzebna.
Ale mam jedną, więc...
A, to spoko. Epi
Bloodbag
To weź sobie drugą.
masz?
jest, to chyba nic, no, nic dziwnego. Bandaż kolejny. Painkillersy mam jedne, więc to luz. Bandaż biorę, bo to zawsze się przyda. W sumie tak jednego bloodbaga mam, więc...
A, nic lepszego chyba nie będzie.
No i trochę jeszcze bandaży. Ale tak, zawsze coś, nie?
Dobra. Yy, słuchajcie, kto mnie zobaczy na mapce? Jakiś pojazd się respi w Berezinie, tylko nie wiem gdzie.
Z lewej strony tam już pod samym tam jest, yy, Boże, van, a z prawej strony...
A podasz mi kordy?
Tak, już sekundę.
Dobra, Pasie, gdzie ty jesteś?
Dobra. Yy, wyszedłem ze szpitala, wyjdź.
Już zaraz będzie.
Może z lewej, z prawej już za długo w to nie grałem.
Za tobą. Za tobą.
Eee... Tam coś ruszyłeś, dobra. Jak się, kurde...
Pusto. Lipa.
A no pusto. Panie jaśnie. To jaki cel?
No, czekam na kordy.
Aha.
Już ci mówię, to jest sto dwadzieścia jeden
No.
i pięćdziesiąt sześć, dróżka w lewo taka. Tam na końcu się powinien respić van, jeżeli nie, to idziesz w kompletnie drugą stronę do brzegu i tam jest łódka.
Okej, dobra. Biegniemy do Wana. Chodź, Moski, sześćset metrów.
Dobra.
Nigdy nie lubiłem Berezino. Nie wejdź w to blaszane, bo cię zabiję.
Wiesz co, to jest, to się tak mówi, że to jest spokojne miasto, ale tam zawsze ktoś, zawsze ktoś tam siedzi ze snajpą.
Nie jest. Aha. Chodź, Moskit, jeszcze wpadniemy do sklepu i znajdziemy
Na przykład ja.
Tak, tak, też tak, też o tym pomyślałem.
ci plecak.
Pięknie jest Alisak, dobra. Ze swojego plecaka wyrzuć wszystkie rzeczy.
Gdzie masz tego Alispaka? A, tu.
Tu. Ale słuchaj, nie bierz go tak, bo ci powinno zgubić rzeczy.
Najpierw wyrzucić, wyrzucić tego mojego.
Weź, wyrzuć swoje rzeczy osobno, czy plecak cały po prostu dropnij.
No i weź wziąć Alispaka.
No i teraz sobie poprzekładaj spokojnie rzeczy. To jest drugi Alispak jeszcze.
Aha.
<laughs> Jak coś to jest on z tyłu.
Dobra. No, to, to ja rozumiem teraz taki, taką pojemność. No kurde. To, to ja rozumiem. Teraz można się pobawić. Chwilę, tam jeszcze mam miejsce w tym Alispaku.
A z tyłu jeszcze trzech leży, ale trzech to śmieć.
Jeszcze mam jedno miejsce. Coś tu jeszcze jest ciekawego?
Kto biegnie do Bruzina? Widzę jakiegoś kolesia w gaju.
Gdzie jest?
Biegnie od północy.
O cholera.
Jak ktoś z T S A, niech się położy. Dobra, nie odpowiada, będę strzelał.
Dzięki. <laughs>
Gdzie on jest teraz?
To gościu się zdziwi. Kurde, trochę tu rzeczy jest.
Tamtego pistoletu, co ci mówiłem na czacie, nie bierz, bo sam go wyrzuciłem wcześniej.
Jest też jakiś plecak, ale jakiś chyba zwykły. Moskit, weź pistolet. A gdzie był pistolet?
Słuchaj, sam go wrzuciłem, jest po prostu bez amunicji. Jak chcesz pistolet bez amunicji, to tu leży M dziewięć S D.
Aha. Makarow? Nie no, to jest Makarow?
Nie.
Czy...
M dziewięć S D tutaj jest.
Aha, to co mówiłeś wtedy.
No. Tylko że nie mam ammo. Zabiłeś gościa, czy nie?
Nie znikł mi z pola widzenia.
O cholera.
Ale jest u was, uważajcie. Może ktoś to ze streama nie okręci.
A gdzie on jest?
No wiecie, każdego traktujemy jako potencjalnego wroga, nie?
No tak.
Tutaj nie ma mod friendly, nie friendly, strzelasz.
Ja wiem, wiem, wiem. Szczególnie w aktualnych czasach. Tam wyszedłeś tyłem, nie?
Tak, tak, chodź też za mną. Się przemieścimy stąd szybko.
Tak, to się robi mało ciekawie.
Aha.
Wy jesteście w pierwszym sklepie, czy w tym drugim?
Słuchaj, wyszliśmy, teraz biegniemy przez polanę na korytarz, gdzie jest van.
Jak się włączało kompas?
Ale jak biegniecie na północ, to on biegnie do was.
Kompas masz pod K.
My biegniemy na, na północ.
Północ.
Lol.
I na spotkanie mu biegniemy?
No to uważajcie.
Pasiek.
Tak, on was zajdzie od zachodu.
Z zachodu mówisz?
Czyli od lewej.
Dobra.
Tak.
Moskit, znajdź sobie jakieś fajne miejsce.
No, bo tutaj zaraz będę miał, no.